Ty będziesz dzisiaj gotował zupę, ok?
Dlaczego ja?
No najmniejszego mi zrobiła.
Udon. Udon zamrożony, świeży.
Christmas lights are all around. I can see them now.
Dzień dobry, witam Was wszystkich we vlogmasie numer 16. Jedziemy teraz na obiadek do naszego takiego w sumie ulubionego miejsca. Już parę razy widzieliście na pewno na naszych vlogach. Koril się nazywa. Zabieramy tam naszych przyjaciół.
Tam nie ma co jechać, zobacz.
Tak, właśnie próbujemy się przebić przez miasto. Powiem Wam, że od kiedy jest jarmark we Wrocławiu, to jest okrutnie ciężko przejechać przez to ścisłe centrum. Jest bardzo ciężko. Wszystko stoi, wszystkie parkingi zastawione, ale my się nie poddajemy. Z 15-minutowej trasy zrobiła nam się półgodzinna trasa. Damy radę. <laughs> Jakoś. Dzisiaj dzień właściwy z naszymi przyjaciółmi, dlatego że wczoraj przyjechali dosyć późno. Ja do późna też piekłam te ciasteczka i tak naprawdę to zjedliśmy kolację, porozmawialiśmy sobie trochę, a dzisiaj idziemy na miasto. Zobaczyć, co się dzieje na jarmarku wrocławskim. Pewnie słyszycie, że mówię przez nos. Tak, to jest ten czas, kiedy ja zaczynam chorować na zatoki prawdopodobnie. Pewnie to były też te dwa momenty, kiedy wyszłam z domu bez czapki, bo jej zapomniałam. Wiecie, to tak się mówi, że o, szybko tylko dzieci odprowadzę do szkoły, czy tam do przedszkola i nie mam czapki ze sobą, a tu ząg, nie? I jeszcze w dodatku moja kurtka niestety nie posiada kaptura, więc tym bardziej. No ale trudno. Czuję się okej, jestem w porządku, także możemy iść na miasto. Myślę, że trochę ruchu wręcz jest wskazane. Tu jest takie miejsce, w którym można sobie zdjęcia nawet robić. Nawet nie wiedziałam. Wygląda pięknie. Pani fotografka.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got
Ty będziesz dzisiaj gotował zupę, okej?
Dlaczego ja? Ja zawsze tutaj gotuję. To nie jest sprawiedliwe, to nie jest fair. To jest fair? Czy to jest fair?
To co? Czy ja zupy? Ja zupy, a ty grilla?
Ty zupy, a ja grilluję. Dawaj, zamiana kamery.
Dobra.
Wszystkie teraz dajesz te... Bez tych zielonych. Te zielone dopiero na koniec.
Te też, tak? Kapustę?
Tak, wszystkie to, tylko tych zielonych nie, na koniec.
A czemu te białe grzyby?
To są grzyby, wszystkie grzyby wrzucane.
Będziemy je jedli.
Tutaj jest por jeszcze.
A kapusta?
Kapusta głowa pusta.
Wszystko wrzucane. Będziemy jakąś szokującą zupę gotować.
A tamci państwo grillować będą zaraz. Szabu szabu.
Szabu, szabu. Poczekaj, makaron dopiero później będzie.
Jak się zagotuje.
Jak się zagotuje.
I'm not gonna play it safe. It's going
Dobra, i teraz zamieszamy i czekamy, żeby dodać makaronu.
Czekaj, tym mieszamy.
Nie wiem, czy wiecie, że to jest Korea...
Ej, to wygląda jak zupa z Charlie i fabryka czekolady, bo oni to na kapuście tylko robili, nie?
No, słuchaj. To jest koreańskie shabu shabu, ale wrocławskie to jest shama shama. Dobra, zagotowała się.
Teraz wrzucamy makaron udon, uprzednio zamrożony, tak?
Udon. Udon zamrożony, świeży.
Bo on jest świeży, dlatego że on jest świeży, a nie suszony.
To jest makaron taki grubszy, japoński. Najbardziej popularna wyspa, na której podają taki makaron, to Shikoku. Wiem, bo byłem w Japonii.
A, dobra, i teraz musimy to mniej więcej ile?
5 minut. 5-7 minut.
5-7 minut.
Tak. I możemy zaczynać z mięsem.
I zaraz będziemy tutaj moczyć sobie mięsko.
Mniam, mniam.
Nie.
Dobra, i teraz już ostatnia rzecz. Wrzucamy mięso.
Tak.
Na chwilę, 30 sekund, minuta i wyciągamy i można już...
Sekund. Tak, żeby się zrobiło szare.
I tam masz przyprawy u siebie potem, jak już wlewasz tą zupę do siebie. Dobra. O, tam ktoś...
No to co, nałożyć ci?
Możesz?
To daj miseczkę.
Wyciągamy mięsko dla mnie. Lala. I moje wabu-shabu. I teraz dla ciebie?
No.
To wrzucaj sobie.
Pysznie jesteśmy najedzeni. Powiem wam, że nawet chyba wolę tą zupę niż to mięso z tego grilla, bo się 100 razy lepiej czuję po tej zupie niż tak po samym mięsie. Wiesz?
Tak?
No. Ale przepyszna była. W ogóle ten smak tej zupy z kapustą jakieś wspomnienie takie mi przywołało z dzieciństwa.
<laughs> Jak z dzieciństwa? Przecież tam u ciebie Koreańczykiem na wsi nie zawiało.
Jakaś zupa? Znaczy wiesz, no mój tata pływał po świecie, więc on tam czasem przynosił jakieś różne dziwne rzeczy, więc może coś tam było na rzeczy.
Aha.
No, teraz jedziemy do Wrocławii na chwileczkę, dosłownie na 10-15 minut. Ja myślę, że ja w międzyczasie, jak nie będzie kolejki, co jest bardzo mało prawdopodobne, <laughs> to bym sobie kawę wzięła. O dziwo o tej porze, ale mam ochotę.
Jesteśmy już blisko jarmarku, ale już zaczynamy się przedzierać przez takie wielkie tłumy, że nie wiem, jak tam będzie, ale pewnie tak jak zwykle. <laughs> Jak co roku, że się nie da przejść. Ja kiedyś przez rynek chodziłam z dziećmi do lekarza i zawsze musiałam się przez ten jarmark właśnie przebijać. A dzisiaj tak turystycznie.
Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow I wanna have someone
<laughs>
Give me some sugar! Masz? Poproszę porzeczkę. Co ty tam masz? Czekoladę? To co, poradzisz sobie? Pomóc ci? Dobra. Ania, dobra ta porzeczka, kwaśna czy słodka mocno? Ale w środku jest kwaskowe lekko? Tak? O, no to idealnie. To teraz ja. Co jest? Emi nie smakuje? Pączek?
Mi to nie smakuje. O Jezu!
W sumie to jest lepsze niż ten kołacz.
Nawet, nie? Nie trzeba stać. Ja już zjadłem jednego, ale mam jeszcze na szczęście drugiego. Zmierzymy cukier później. Na pewno będzie bardzo niski.
And I know just
Coraz piękniejszy jest ten jarmark, naprawdę się fajnie zmienia, coraz więcej tego jest, te dekoracje są takie coraz bardziej stylowe i w ogóle naprawdę fajnie to wygląda.
Cały Wrocław się zmienia świątecznie.
Można stanąć tam i się po prostu zapatrzeć na te dekoracje piękne. Aczkolwiek powiem wam, że to nie jest dobry pomysł, żeby tutaj w weekend przyjeżdżać. Już jak ktoś by chciał zobaczyć ten jarmark, to lepiej sobie przyjechać jakoś w tygodniu, nie wiem, wziąć urlop albo po prostu przyjechać jakoś na wieczór, ale w tygodniu, bo weekendy są takie, że no nie da się niczego kupić bez kilometrowej kolejki. A jaki to jest fan stać tak, nie wiem, godzinę w kolejce, na przykład po jakieś tam kręcone frytki albo kołacze, albo cokolwiek. No nie jest. My akurat podeszliśmy po te pączki do miejsca, w którym sprzedają tak przez cały rok pączki, czyli nie, to nie były takie stoiska z jarmarku. No ale i tak Była tam mała kolejka. Na kołacze już nie poszliśmy, a to nasza coroczna tradycja jest. Ale pewnie sobie pójdziemy jakoś w tygodniu, my mamy na szczęście blisko, więc możemy jakoś tam się przejść faktycznie w tygodniu i sobie tam zajrzeć. No, a teraz idziemy do domu, bo już jest naprawdę bardzo późno. Nie wiem, czy to Emi śnieg sypie, czy to jest śnieg chyba, zobacz. Taki bardzo delikatny. No już jest Emi zimno. Jak przyjdziemy do domu, to jak dzieci jeszcze dadzą radę, to będziemy ozdabiać dekorować te pierniczki.
To jest i głowę.
No.
Bo to będzie gingerbread man, tak? Lepiej ja sobie weźmiemy inne, bo to trochę tak?
Choinkę masz?
Taka... O, choinę! Taką samą jak Mija można zrobić. Potrzebuję całą choinkę.
Trying to tell you in every way, yeah, I've been trying to show you, but somehow.
Emi, czy ty jesz chleb z posypką? Jak nie? Widziałam tam jakiegoś sprinkle coś tam, jak to się nazywa?
Niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nigdy nie jadł chleba z cukrem.
No, chleba z posypką. <laughs> Emiśk, nie? To są twoje arcydzieła?
No.
Uuu.
Ciocia, patrz ile ja mam.
No piękne są.
Małe pan ciasteczko, choineczka i choinka taka, gwiazdeczka, bombeczka, druga bombeczka i śnieżynka, kwiatek i wiewiórka.
Bardzo. Piękne.
A ja teraz robię wiewiórkę.
Ja nie mogę, zrobiłam specjalne zamówienie na pierniczka od mojej córki z orzechem i z rodzynkiem i zobaczcie, no najmniejszego mi zrobiła.
A ja ci ciocia sobie, a ja ci...
Myślałam, że więcej mi zrobisz.
Proszę, to dla teraz będzie.
No, zrób mi takiego porządnego. Co tu jest grane?
A całą w rodzynkach, tak? Taka może być?
Nie, rodzynki i orzechy.
A też.
Więcej orzechów niż rodzynków.
Okay. A ty sobie udekoruj, okej?
Ok? Bo jak są orzechy, to jest smaczne.
Potrzebuję kuleczki, daj mi tu.
Dlatego, że orzechy są chrupiące. O, a tu się szykujemy do gry.
Emilka.
W co będziemy grać?
Emilka.
Magia i miecz.
Magia i miecz.
Magia i miecz! Magia i miecz, ciocia, to jest taka gra.
Ja nie znam takiej gry jeszcze, ale...
Mama, mogę ci wylosować kartę?
Może.
Jest już późna godzina, my właśnie kończymy. Bardzo późna godzina, nie?
No byśmy nie chcieli kończyć, musimy.
Chyba bardzo późno
Byśmy tak, bardzo nie chcieli.
3, 5, 6.
jak na nas.
Dla nas bardzo późna. No, prawda jest taka, że nie chcielibyśmy
Mam startowe 6.
Dobra, 6.
kończyć tej gry. Jak ta gry się nazywa, Tomek?
Ale poczekaj, mam startowe 6, jeszcze rzucam.
Magia i miecz.
Magia, talizman, magia i miecz, dokładnie, bo to jest.
Magia, gramy tak, w Talizman, Magia i Miecz i bardzo Wam polecamy tę grę, bo wciągnęła nas tak, że nawet
Cholera.
Że już jest 12, zmęczeni.
Mirek jest wciągnięty na maksa, nie? A jego...
A ja w to grałem, ja lubię to grać.
Tak?
Ile raz grałeś? <laughs> Na pewniaka jakby 10 razy grał.
Raz, ale podobało mi się, podobało mi się.
No, ale Mirek się nawet przy tych wznudził.
Ale to jakby 10 razy grał.
Ale ja wtedy miałem 17 lat, więc to się wymazuje.
Ile rzuciłeś?
4.
Ile rzuciłeś?
Mam 10.
No, w każdym razie polecamy bardzo Wam tę grę, bo tak nas
A ile on miał?
On ma 7.
wciągnęło, że nie chce nam się kończyć, a jest
No nie.
Dawaj punkt życia.
już grubo po 23.
Poranne obowiązki, ale chciałem powiedzieć, że moja żona okazała się wytrawnym graczem i jeszcze uratowała mojego kolegę, przyjaciela Tomka, którego ja na pewno bym go nie uratował.
Tak. <laughs> Uzupełniłam mu życie tylko.
A ja bym wygrał, nie?
Chciałam się karty pozbyć, taka jest prawda.
Jakbyśmy dojechali, to bym wygrał.
Ale z powrotem ją dostałam.
Ja też.
Teraz ja. A co już?
No, w każdym razie pozdrawiamy Was
A ja ile to?
Teraz bym ci uratował.
bardzo.
O jeden. Ja o jeden, bo ja mam tą.
Żegnamy się z wami. Do
Ja mam
Tak, trzymajcie się.
zobaczenia.
poltergeista, to o jeden.
7 vlogów to go, czy ile tam? Już blisko.
Miecz.